Hejka! Dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem pod tytułem Zapowiedź kanału i chciałabym Wam troszkę opowiedzieć o moim y, kanale. Y, dwieście trzydzieści subskrypcji, za które bardzo Wam dziękuję, mam przez to, że nagrywałam live'y y, na tym y, kanale, się odbywały. No i y, mam y, nowe konto, co osoby, które były na tych transmisjach, mogą zauważyć. Mam również swoje osobiste konto, ale na tym koncie osobistym, takim ogólnym, na którym były live'y, y, będę nagrywała do tej pory transmisję. Em, to konto ma nick Sapphiress i na pewno nieraz Wam się jeszcze gdzieś, gdzieniegdzie tutaj po prostu się pojawi na ekranie. Y, Mam tutaj siódmy level i mam nadzieję, że chociaż tak z lekka każdy pomoże mi, żeby wbić ten level, bo im wyższy level, tym więcej jakby można to powiedzieć y, opcji, y, no i szybciej damy radę się y, z lekka wybić. Y, A więc na to konto możecie mnie zapraszać, przyjmuję wszystkich bez wyjątku. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i możecie bardzo miło skomentować ten film. A więc do zobaczenia, miłego dnia, pa!